Chyba, widzowie, każdy z nas pamięta ten moment w swoim życiu, kiedy najzwyczajniej w świecie, gdziekolwiek nie poszliśmy, tam ludzie szukali lodów ekipy. Czy w Żabce, czy w Biedronce, czy nie wiem, w śmietniku, bo niektórzy na przykład szukali papierków, żeby później sprzedać je na przykład na aukcji. Wielu sprzedawców oraz pracowników miało mega dość już tej sytuacji. I niestety to pewnie wróci, widzowie, nie żeby coś. Ale w momencie, kiedy oglądacie ten film, to w sklepach pojawiły się już soczki ekipy. <laughs> Tak czy jak, widzowie, w dzisiejszym odcinku, jako że już od dawna mam miano największego w polskim YouTube, postanowiłem kupić wszystkie rzeczy ekipy. I nawet takie, o których wielu z was nie miało pojęcia, że istnieją. Dlatego, widzowie, dzisiaj prawdopodobnie wydam około 5, 6, może nawet 7 tysięcy złotych tylko i wyłącznie na rzeczy ekipy. Przepraszam, mamo, że wyrosłem na takiego człowieka wspaniałego. Na pewno pewnym źródłem zakupów będzie chociażby sklep Ekipa to nosi, ale to będzie tylko mały procent tego, co dzisiaj będziemy pokazywać. Ze względu na to, że będziemy musieli trochę biegać po mieście. Posłuchajcie, widzowie, pod koniec tego filmu będzie testowany ten soczek ekipy, dlatego oglądajcie do końca. No to jeszcze na jakichś innych stronach będziemy szukać innych rzeczy ekipy, które są oczywiście oficjalne i o których wielu z was pewnie nie wie, że istnieją. Również, widzowie, przypominam o tym, że bardzo chciałbym wbić pierwszy milion przed 2 milionami Gimpera, bo w sumie nawet na Twitterze życzył mi powodzenia i powiedział, że mi się to uda. Więc dziękuję serdecznie Jojo, XDevilX, Adam Sobczak, Wiktor Pawłowski i Tomka. Dziękuję serdecznie za suba, widzowie. Jeśli chcecie się również znaleźć na początku następnego filmu, to wystarczy, że w sumie zejdziecie sobie tam na dół, dupniecie suba potężnie. Fajnie by było, widzowie, jakby był z dzwonem ten sub, bym się nie obraził wtedy. No i widzowie, 25 tysięcy łap w górę to kolejny odcinek tego typu, w którym to musimy wywalić kupę siana, żeby kupić coś totalnie głupiego, co będziemy testować. No i test wszystkich rzeczy ekipy. <laughs> Niesamowite, widzowie, niesamowite. A i widzowie, w komentarzu napiszcie mi, co z tych rzeczy chcielibyście wygrać, bo na przykład niektóre będą do rozlosowania, bo jedna z rzeczy chociażby będzie kosztować jakieś 3000 zł, więc w takim razie speedrun sklepu Ekipa donosi. Oj, donosi, donosi, donosi pozwy.
I chciałbym tylko wręczyć papierek, że nie można sprzedawać logotypa naszego.
No i plan lekcji. Przyda się na pewno. Wariant wyprzedany, nie! Taśmy nie ma. Dobrze, widzowie, z samego sklepu Ekipa to nosi wychodzi nam 1623 zł i 81 groszy. Dobrze, w takim razie zamawiamy. Płatność została zatwierdzona. Dziękujemy za złożenie zamówienia. Nie ma problemu. O, idealnie, widzowie, mamy tutaj wyprzedaż na to krzesło. Zamówienie opłacone, kolejne. Dobrze, widzowie, jedna z potężniejszych rzeczy. Kiedyś można było kupić takie biurko, co nie? To było biurko ekipy, widzowie. Matus właśnie z MTS miał coś takiego. Nowy desk MTS z LEDami w komplecie. Twój stary kręci kurpą na taborecie. <laughs> Dostępne na... No to chyba, widzowie, już niedostępne te biurka są, co? Biurko ekipa. A tu jest biurko ekipa gaming czarna. Co to jest? Ekipa game... Co to jest w ogóle? Dobra, widzowie, ja może zapytam Matusa o to biurko, które jest, wiecie, oryginalne, ale dowiem się od chłopa, czy mogę to biureczko zamówić jakieś customowe i zobaczymy, widzowie, w takim razie.
5 minut później.
Niestety, widzowie, Matus powiedział, że już nie produkują tych biurek. W takim razie nie pozostało nam nic innego niż zobaczyć biurko ekipa gaming czarna. Dobra, zróbmy sobie kustomizację.
Do koszyka, widzowie. Zatwierdzamy w takim razie, widzowie. Oczywiście, widzowie, nie moglibyśmy zapomnieć o najwspanialszej rozrywce, jaką jest Energylandia. I kupujemy sobie tutaj Coaster Box, bilet normalny. A jest jakiś popierdolony dla mnie na przykład. To może ja kupię dwa bilety, żebym zabrał kogoś. Albo dla widzów, żeby było do rozdania, co? Widzowie, like, subik i komentarzyk poproszę. Dodaj. Tutaj, widzowie, z mniejszym bólem serca 350 zł. No i dobrze, widzowie, w takim razie nasze zamówienie jest już gotowe. W momencie, kiedy wy oglądacie ten film, to soczki ekipy będą jutro, dlatego, widzowie, przenosimy się do dnia jutrzejszego. No, dzień dobry, widzowie, mamy kolejny dzień, dzień dobry, chłopaki.
No, dzień dobry, widzowie.
Dzień dobry. Jest godzina 5:27, my jedziemy właśnie do Dino w tym momencie, ze względu na to, że jesteśmy takimi fanami ekipy, że jakby jedziemy już pierwszego dnia, o pierwszej godzinie, o pierwszej minucie, o pierwszej sekundzie, żeby kupić soczki ekipy. I wczoraj Jawor był i Jawor powiedział dla nas, że ja będę jechał po soczki ekipy, o 6 rano robię tripa, a ja powiedziałem, to my też. I tego już żałujemy tej decyzji.
Chwilę później.
Przyjechaliśmy na miejsce, generalnie myśleliśmy, że nie będzie tego wszystkiego, ale okazało się, że są, ale jeszcze nie wypakowane. Pani powiedziała, żebyśmy przyjechali za 2 godziny, ale ja mówię, proszę pani, my z Konina przyjechaliśmy. Pani powiedziała, dobrze, to my wystawimy szybciej, albo może pan wejść i kupić w takim razie, ile pan by chciał, bo mamy pół palety. A ja mówię,
Mówi, Pół palety.
to ja chcę pół palety.
Okej, mamy w puszkach w ogóle.
Bardzo dobrze, bardzo mi się podobają puszki. Ja bym sobie takiego soczka wypił, widzowie, a wy też napiszcie, czy byście sobie wypili takiego soczka od Karolka.
Skąd ten soczek leci?
4,49 jest za...
5 zł, za ile? Za 250?
Tak, no. Truskawkowy i cytrynowy. Dziś jest 22, jest napisane, że dostępny do 23. Ile tego chcesz? My chętnie pomożemy.
Nie, to da radę, no dobra.
Tak? Tak, no.
Pani chce, to możemy coś tam rozłożyć.
Tak, no ja jak najbardziej.
O, to super.
Pomożemy, no.
To my zdolni do pomocy, dokładnie.
Tak, to będzie. No już spokojnie, 4.
Dziękujemy, do widzenia.
Dobrze, widzowie, w takim razie za wszystko wyszło nam 1000 zł generalnie, więc w dzisiejszym filmie to już 4 koła jest jak jest, it is what it is. Więc nie wiem, kiedy się widzimy, jak paczki przyjdą.
No dzień dobry tutaj, ja przyszedłem szybkie info dać odnośnie TikToczka Filipka. No właśnie jakiś czas temu tutaj Filipek od niedawna zaczął prowadzić swojego TikToczka regularnie. I na przykład ostatnio testował sobie tutaj soczki ekipy, proszę bardzo, o.
Ale to jest
No jest dobre. A jeszcze lepszy jest TikToczek Filipka. Także proszę mi tu nie marnować czasu i proszę mi tutaj wbijać. Małpa Yoshi Inba. No, dziękuję.
Dobra, w takim razie wszystkie paczki już przyszły, musimy je otworzyć. Jedna jest bardzo duża, więc no myślę, że będzie bardzo ciekawie. Proszę lajka zostawić i suba, bo do miliona widzowie musimy dobić szybciutko. W takim razie odpakowujemy sobie ją i zobaczymy, co dokładnie nam przyszło w środeczku. Czyli mamy tutaj wszystko, czy podzielili to, no i przede wszystkim sprawdzimy tego jakość. I czy było warto wydać 4 koła na wszystko, bo chyba nie, ale mam nadzieję, że tak. Tu są mniejsze paczki, tu są paczki w paczce. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Dobra, pierwsza paczka to sobie damy na bok. Zobaczmy, co będzie w środku w takim razie. I uwaga, w środku mamy torbę, sezon trzeci. Bardzo fajna, w sumie trochę jak te torby z Biedronki, tylko że taka bardziej ciężka się wydaje. Więc w sumie spoko, bo taka porządniejsza. Tak fajna na zakupy w sumie będzie. I mamy tutaj podkładeczkę ekipy. W sumie taka standardowa. Powiedziałbym, że no nie wiem, tak dupy nie urywa i trochę, no dobra, już się odgina powoli, już się odgina. Zwykła podkładka po prostu z logotypem ekipy. Jak myślę, że każda inna podkładka by była ok, nie ślizga się w sumie, a to jest takie bardziej szklane i śliskie, więc to jest duży plus, że jakoś za bardzo się ona nie ślizga. W sumie to w ogóle się nie ślizga. Koszulka sezon trzeci, proszę bardzo. Tak ładnie się prezentuje. To są te same kryształki, co moje. To są dokładnie te same kryształki, widzowie, które są na smtstore.pl. Polecam serdecznie. Bardzo fajnie jest to zrobione, polecam, bo kryształki to akurat mocno się trzymają. Prezentuje się ona tak, materiałowo git, sprawdzałem już produkty ekipy kiedyś. Mają dosyć spoko gramaturkę. Myślę, że dosyć porządny produkt, zaraz zobaczymy w ogóle, jak będę w nim wyglądał. Dobrze, koszuleczka prezentuje się w ten sposób i dosyć standardowy mi się wydaje. Akurat pod względem kroju się tutaj zawiodłem odrobinę, bo myślałem, że będzie trochę lepszy i mam wrażenie, że te koszulki sezon trzeci są trochę inne niż te zwyczajne, które kupowałem jakiś czas temu. Kolejna rzecz, czyli co jest tu w środku? Ej, to jest ciężkie trochę. Ciężkie jak życie, widzowie. O, i mamy tutaj zeszyty. No to idealnie wpasowałem, widzowie, ze względu na to, że no szkółka ciężka rzecz, ciężka, widzowie. Mamy zestaw 5 zeszytów. Prezentują się one tak. Tutaj jakiś kot wiksiarski wykręcony, tutaj jakieś kwiatowe bardzo fajne, tutaj kot w pudełku i jakaś książka i tak dalej. Tutaj mamy kota z planetą, a tutaj mamy... Co to jest? Nie wiem, ale też kota. A poza tym to jest normalny zeszyt, jakby to nie, że jakiś papier jest specjalny, nie wiem, z odzysku, czy nie wiem, z makulatury twojego starego. Kolejna rzecz, czyli bluza. I tutaj ja jestem mega ciekawy, bo takiej bluzy ekipy jeszcze nie macałem, okej. Dosyć taka cienka się wydaje. Tutaj mamy nadruk. Nadruk dosyć taki okej. Jest 30 tysięcy lajków, widzowie, i zrobimy może sobie jeszcze kiedyś test rzeczy właśnie ekipy, czy jakiś bluz innych youtuberów, na przykład za tydzień. Po prostu zostawcie lajka, suba, żeby nie pominąć tego filmu i sprawdzimy jakieś, wiecie, w pralce i tak dalej. Na razie to mam takie dziwne odczucie, bez to bluza cienka, w sensie może to po prostu jest taka, wiecie, bardziej, nie wiem, na jesień czy coś, żeby nie grzało za mocno. Przymierzymy sobie, widzowie.
Wziąłem XL-kę, więc naprawdę ona powinna być wielka. No nie wiem, ten krój albo ja w nim źle wyglądam po prostu, albo jakoś mi nie leży ten krój. W sensie jakościowo to jest mega dobre. W sumie nadruk widzę, że tutaj jest dosyć stosunkowo spoko. Zobaczymy, jak będzie prezentował się po praniu i tak dalej. No tak czy siak, jest to bluza cienka, jakby ktoś pytał. W sumie chyba oglądacie to, no to raczej chcecie wiedzieć, co nie? A dzisiaj nie otworzę tylko i wyłącznie paczek, za które musiałem zapłacić, ze względu na to, że mili panowie z Komputronika postanowili zafundować mi lepszy komputer. Znaczy, dlatego, bo powiedzieli, że mój jest po prostu do dupy. Szybko go sobie odpakujemy, już mam tutaj przygotowane specjalne narzędzie. Szczerze to się boję tego kompa, on wygląda, jakby był jakiś turbo wielki, ja nie wiem, czy on mi się pomieści w ogóle. O, tutaj mamy tak, przed pierwszym uruchomieniem proszę wyjąć bezpiecznie z wnętrza obudowy. Czy ja umiem takie rzeczy robić? Oj, chyba nie. Dobra, wszystko bezpiecznie zrobione. A, już było otwarte. <laughs> Otwieramy w takim razie paczuszkę i tutaj, widzowie, już się nam ujawnia wspaniały, potężny komputer. Nie wiem, co na nim będę robił, ale prawdopodobnie wszystko ze względu na to, że oglądałem film chłopaków, bo wzięli i se nagrali film, czajcie, jak tego, jak mi składają ten komputer. Tam mówią, że no jemu to by się do tego przydało, do tamtego. Ja mówię, kurde, chłopaki, jak wy mnie dobrze znacie, w życiu was na oczy nie widziałem, wy mnie znacie lepiej niż ja sam siebie. <laughs> Widzisz to, wariacie?
No to pochwal się, jaki tam masz procesor.
O, dobrze, że pytasz, bo tak to by mi zarzucili, że kto pytał. Słuchajcie, w tym komputerku wspaniałym znajduje się procesor Intel Core 11700K, no, który trochę kosztuje zresztą, jak ten cały sprzęcior, ze względu na to, że jak patrzyłem, wywalili na niego około 13 500 zł. Na mnie. Czy ja kiedykolwiek dostałem taki drogi prezent? Nie dali mi nigdy. Komputronik, kocham was, nie dlatego, że mi daliście komputer. Znaczy w sumie to dlatego, ale nie chciałem tak powiedzieć, żebym wyszedł na materialistę. A propos materiałów, to właśnie na kanale Komputronik znajdziecie film, gdzie chłopaki właśnie składali mi komputer i dobierali dosłownie wszystko pode mnie. Taki złożony komputer też możecie sobie kupić. Link w opisie, link do materiału też w opisie. I przechodzimy dalej do otwierania rzeczy, za które tym razem akurat zapłacić musiałem, więc jest jak jest, widzowie. No czasami bywa w życiu tak, że rzadko dostajecie prezenty i je bardzo doceniacie tak bardzo, że nagrywacie właśnie coś takiego. Kolejna rzecz i tutaj mamy kostkę. Nie wiem, co w niej jest, możliwe, że już to rozwaliłem, ale otwórz się, ty O, i mamy kubek. Kubek, widzowie, z chmurką i z kotem krokietem. Bardzo fajny. Kubek jak kubek standardowy. Typical kubek, który kupujecie w jakimś sklepie z nadrukiem. Ja na przykład ostatnio widziałem taki fajny kubek z papieżem na przykład, co nie, że jak wlewasz tam ciepłej wody, to się żółta morda pojawia. No niestety tutaj tego nie ma.
Co?
Paczka kolejna i mamy tutaj co, widzowie? Mamy czapkę. Tutaj jest taki malutki znaczek ekipy. W sumie nawet spoko opcja, bo jak szukacie właśnie czapki, która, wiecie, wygląda właśnie w sposób taki, że zakładacie sobie ją na łeb. Ja nie będę na mój łeb zakładał, bo zawsze w czapkach wyglądam jak debil, ale wierzę, że wy będziecie wyglądać lepiej, widzowie. Tak czy jak mamy tutaj nadruk ekipy, jest on mały, jest on w ciemnym kolorze, nie rzuca się w oczy i nie jest na przykład przypał wyjść na miasto w tym. Chociaż nie, w tym też nie byłoby tak na dobrą sprawę, bo jakby nie widać, że to jest rzecz ekipy. Znaczy nie to że rzecz ekipy to przypał na mieście, bo na przykład ja łażę i się podniecam, że sok ekipy tutaj, o, dalej rozłożony na blacie leży na przykład. To możesz pokazać? O i tutaj. Tutaj mamy case na telefon. No taki dosyć, można powiedzieć, standardowy. Pewno lepszy niż takie standardowe, które możecie kupić gdzieś tam w sklepie za, nie wiem, 10-20 zł. Coś takiego, nie? Kolejna rzecz, czyli płyta ekipy, aczkolwiek ona jest, widzowie, zwyczajna. Zwyczajna płyta ekipy. Zobaczmy, czy różni się jakkolwiek opakowanie jej w stosunku do innych płyt, innych, że tak powiem, artystów, bo czasami mam okazję kupić. O kurde, ej, jak fajnie się tutaj otwiera. O kurde, ej! Naprawdę to wygląda mega spoko, jak na cenę. Mamy tutaj tekst nawet rozpisany, więc na przykład jak chcecie karaoke sobie dupnąć z ziomami, na przykład zaśpiewać zajebiście. Szczerze, płyta jest mega dobrze zrobiona, ta okładka. W sensie standardowa płyta za te 20, 30, 40 zł często jest po prostu taka, że macie opakowanie, włożone coś tak, żeby było i po prostu macie płytę. Tutaj macie tekst do pośpiewania. Duży plus w takim razie do płyty. Na pewno będę słuchał w swoim aucie. Nie mam auta. Skarpetki ekipa to nosi. Ja byłem ciekawy, widzowie, skarpetek akurat, bo będziemy je mieli na stópkach. Jak tak macam te skiety, widzowie, no to takie dosyć standardowe, w sensie bym powiedział, że nawet takie trochę jak z sieciówy, w sensie dupy nie urywa ta jakość. No nie wiem, może bym je założył teraz. Dobra, widzowie, widzę problem tych skarpetek. Widać nogi. Jest tutaj takie pasmo, więc no to chyba nie jest na plus, widzowie, co? Nie pokazuj moich stóp, wypij ty. Zobaczmy, czy maska będzie lepsza. Maska się wydaje być spoko akurat. Maska jest dosyć porządna. Mamy tutaj hafcik, mamy nawet regulowane tutaj na uszy. Ej, to jest duży plus akurat tej maski. Bardzo spoko. Tutaj mamy takie gumeczki, które możemy sobie przesuwać i dzięki temu po prostu mamy regulację. W większości masek akurat nie ma regulacji, więc porównując do standardowej maski, na przykład do takiej z mojego sklepu, gdzie jakby to jest takie albo jest na was dobra, albo nie. Tak, krytykuję swój sklep w tym momencie. Jakbym miał do wyboru tą maskę i tą, no to bym wziął maskę akurat ekipy w tym momencie. Tutaj mamy taką gumeczkę na rękę, ale to nie będziemy sprawdzać. Standardowa guma, więc no wiecie jak jest. Tutaj mamy bryloczek, bryloczek ekipy, proszę bardzo. Dosyć spoko, ale też nie będziemy go sprawdzać, bo po co? Plan lekcji. No ja bym wolał standardowo albo z papieżem, albo na przykład z Krzysztofem Kononowiczem. I dostaliśmy nawet naklejki na zeszyty tutaj w pakiecie, więc myślę, że dosyć spoko opcja, bo myślałem, że kupuję sam plan lekcji, a dodatkowo mamy tu jeszcze jakieś dodatki na zeszyty. Następna rzecz, czyli czapka, już akurat znana na moim kanale. Ile tych tonów wleciało?
55.
55 tonów. Czapka myślę, że dosyć spoko, tylko ja wyglądam w niej jak totalny tuchet teraz. Haft jest wysokiej jakości, nie jest to jakieś gówno. To sprawdzaliśmy już na jednym filmie, nawet podpalaliśmy. Custom za 540 zł. Polecam czapeczkę, bo jakościowo jest totalnie gitem. Napis, dziękujemy. Ciekawe, jak to napisał, czy Karol, czy pracownik. Obstałem, że niestety pracownik. Prezent! Ej, dostaliśmy prezent! Co jest w tym prezencie? Chyba za to, że ta paczka po prostu była taka, wiecie, ogromna, dostaliśmy prezent jakiś. Ej, co to jest? Dostaliśmy kartę ekipy w takim razie, bardzo fajne w ogóle. Mamy tutaj dosłownie, wiecie, chmurkę, tą świnkę. Bardzo spoko, myślę, że pogram sobie z przyjaciółmi w te karty. Nie mam przyjaciół. A, tutaj mamy taki typowy taki tego, na klucze czy coś, nie? Paczka numer kolejny. Jak to się otwiera? Tak. O kurde! Podpisy wszystkich dostałem! O ja! Ale to jest kozackie, dobra. Dostaliśmy też naklejki. Ej, to jest mega duży plus. Tutaj mamy taką torbę. Jest to kocyk w ogóle. Ja teraz mogę to sobie nawet wypakować. Jak widzicie, mamy taką torbę z kocykiem. Ej, jakie to jest mega w ogóle. Mamy tutaj napis chill, więc generalnie możemy sobie pochillować na przykład na tym. Idziecie z torbą, a w sumie to jest koc, więc taki ząg, ale bardzo fajne, polecam serdecznie. Kolejna rzecz i mamy tutaj, o, to jest kurteczka w ogóle. Rozmiar XL, więc wierzę, że tym razem, o, coś czuję, że będzie git. Więc mamy taką kurteczkę, tak z przodu się prezentuje, a tak z tyłu, a tak z tyłu.
<laughs> Ale mordo, tą folię z tyłu to ty mogłeś zdjąć, bo na stronie to inaczej wyglądało.
Też dosyć spoko krój, czuję się w tym bardzo comfy akurat i gdzieś tam jakość adekwatna do ceny, myślę, że tutaj w tym wypadku jest akurat. Tutaj widzowie mamy boksa. Wiem, że tak nie powinno się go otwierać, ale trudno. Mamy tutaj skarpetki. Skarpetki już wcześniej testowaliśmy. Mamy również koszulkę z haftem. Rozmiar M. Jaki rozmiar nosisz?
L.
A, no to nie dostaniesz. Mamy też wór. To jest wór do szkoły chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy tutaj napis haftowany oczywiście. No i przy okazji widać, że tutaj jest to dosyć porządnie wykonane. W sensie, no nie rozpa się jak tak pociągnę, więc myślę, że to jest mega duży plus, bo chyba niektórzy pamiętają, co się działo z workami ekipy, ale tymi innymi, co nie? No okej. I ostatnia paczka tego typu. Tutaj teraz sobie polecimy przez górę. Co my tutaj mamy?
A co my tu mamy?
A, no i to jest ta paczka z bluzą, którą zniszczyłem ostatnio, którą dostałem w ogóle, więc jestem chamem p***nym zesranym na łeb.
O nie!
Tutaj mamy boksa, w którym znajduje się dużo rzeczy, bo mamy karteczkę, <laughs> mamy taką folię do odpakowania. Dostaliśmy tutaj bodajże jest kubek kolejny, więc mega spoko opcja, bo będę miał z czego pić. Ten kubek akurat z zestawu jest bardziej taki porządny, widać, że jest customowo robiony, tutaj nawet w środku jest czerwony, idealnie dobrany do koloru reszty paki. Dostaliśmy myszkę, no i dostaliśmy też bluzę, którą po prostu mamy z haftem. Nie, nie haftem, to jest nadruk, właśnie to był nadruk. Aczkolwiek ten nadruk jest takim, można powiedzieć, nadrukiem 3D. Jest on wysokiej jakości, tutaj mamy 4.2.0, więc jak ktoś lubi No to sobie możecie kupić taką, ale jakościowo jest bardzo fajna i szczerze ten krój jest zupełnie inny w ogóle mi się wydaje niż ta bluza, szczególnie, że materiałowo jest ona trochę inna niż ta bluza, mam wrażenie.
Zadymka.
No i mamy jeszcze inne jakieś paczki do sprawdzenia. Kolejna paczka, widzowie, to krzesło. Tylko że to krzesło, widzowie, to chyba no potężne będzie, co? My sobie to szybko złożymy i w sumie będziemy zrobić szybki test krzeseł, jak będzie już złożone.
Ej, czajcie, że ta instrukcja kłamie tutaj? Ta instrukcja kłamie, bo tutaj mini majk po angielsku mówi. <laughs> Co jest w ogóle? Ale popatrz, no, on ma, że po angielsku, a to jest niemożliwe. Przecież mini majk po angielsku, on potrafi tak?
No chyba nie umie mówić. Nie umie chyba po angielsku, no.
Ale chwila, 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 bo przecież Filipek miał jeszcze ocenić soczki ekipy. Jazda!
Dzień dobry, jesteśmy pod Dino, mamy napój ekipy, test cytrynki. Ale to jest dobre! Gazowane, taki mocno cytrynowy, taki mocno, bardzo taki cukrowy bym powiedział nawet.
Ej, to jest git lemoniadka, stary.
Teraz truskaweczka. To jest git lemoniadka taka. Teraz truskaweczka.
To jest dobra lemoniadka, no.
Sok z wodą gazowaną, ale jest mniej słodki niż cytrynowy.
Dawaj, pij.
Jest totalnym kozaczkiem, naprawdę.
Walimy.
Truskawkowy lepszy?
Truskawkowy lepszy.
Dobra, let's go. Widzowie, dla filmu też sprawdzamy na filmie cytrynowy. Takie trochę trzy cytryny po prostu.
No, trochę tak.
Lemoniada, trzy cytryny cytrynowe jest ok. A jeżeli chodzi o truskawkowy, lody wolę cytrynowe, to jednak napój truskawkowy lepszy. I tyle.
W takim razie szybki test krzesła ekipy w porównaniu do innych krzeseł. Najpierw usiądę na krześle numer 1. Czy na tym krześle jest mi wygodnie? To krzesło jest całkiem wygodne, w sensie dla wyższych osób, nie dla minimajka na przykład <laughs> i dla mnie.
Wydaje mi się, że dla wyższych osób będzie lepsze.
Przejdźmy na krzesło numer 2. To krzesło jest ergonomiczne i jest ono tej samej marki w ogóle co to, więc dosyć spoko opcja. Ja osobiście tego krzesła używam już od 2 lat mniej więcej. Ono w sumie jest naprawdę mega wygodne, aczkolwiek też cenowo chyba jest dosyć takie solidne, widzowie, więc jak nie macie pieniędzy na takie krzesła, to kupujcie, bo później starzy na ulicę wylecą, a co, na krześle to się jedyne pokręcisz, nie zaśniesz nawet. Chyba ty możesz zasnąć na tym krześle ekipy, czy nie?
Czy twoje krzesło potrafi tak?
To się trzyma w ogóle! Ej, zajebiście!
No. Giga dużo opcji, jeśli chodzi o te same ramionczka. Popatrzcie, możecie zrobić tak, możecie zrobić tak i możecie zrobić jeszcze tak. W każdą możliwą stronę możecie ruszać tym.
Kurde. 1000 złotych, dobra, daj mi przysiąść.
To jest spoko.
O kurde, zajebiste jest. Jak za cenę 1000 złotych, myślę, że jest naprawdę zajebiste. Plusy są takie, że cena niska i w sumie wygodne to krzesło i buja się dużo opcji. No generalnie trochę tego jest. Minusy, będzie się wam pocić dupa. Na tym krześle półka cenowa jest troszeczkę wyższa, aczkolwiek no tutaj na tym się nie macie jak spocić i po prostu to się wam fajnie dostosowuje do ciała po prostu, więc jak macie wielkie dupsko, to się wam dostosuje, plery to się wam dostosuje, nagłówek tutaj jeszcze jest, ale tutaj go akurat nie ma. Jeśli chodzi zaś o to, no to tutaj mamy wszystko materiałowe, generalnie To też jest mega wygodna, ta część przynajmniej, ta poduszeczka też jest generalnie wygodna. No i tutaj się nie zapocicie, ale jeśli jesteście grubasami jak ja, to polecam osobiście to krzesło, bo po prostu się nie spocicie. No i co, widzowie? Myślę, że to by było na tyle. Reszta rzeczy, która miała dojść, to po prostu nie doszła. Biurko ekipy fake nie doszło. Pokażę wam może w jakimś następnym filmie.
Ej, właśnie, bo jeszcze oni może nie widzieli, bo tylko wydaje się, że to jest ekipa, a jeszcze E jest tutaj. Widzowie, jeszcze tutaj jest E, jak to.
A, jest jeszcze tutaj. No więc tak to wygląda. Dobrze, widzowie, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie k***a wszystko, żeby po prostu mieć powiadomienia o tym filmie. Następnym będę pokazywał jeszcze to biurko, które zamówiliśmy w tamtym fragmencie filmu. I w sumie co? Instagram, Twitter, Discord. Tutaj macie polecany film, tutaj ostatni. Subskrybujcie, trzymajcie się i...